Szanowni Państwo, naszym gościem jest Paweł Kukiz, muzyk, twórca i główna twarz akcji Zmieleni kropka pe el. Panie Pawle, co jest powodem tej akcji i po co wy w ogóle to, to zainicjowaliście?
Jeszcze powiedział, dodał, że również twórca y, y, trzech córek w wieku od trzynastu do dwudziestu jeden lat. A w, co jest, y, co jest powodem, może stajmy na chwileczkę, tak w biegu niczego nie, nie powiemy. Przede wszystkim to nie ja jestem twórcą e, walki, twórcą akcji, która ma na celu wywalczenie jednomandatowych okręgów wyborczych, a świętej pamięci profesor Jerzy Przystawa, który był zmarł parę tygodni temu, ja tylko to kontynuuję. E, ale zawsze idea jednomandatowych okręgów wyborczych była dla mnie jedną z ważniejszych, e, z ważniejszych idei, bo wprowadzenie ordynacji jednomandatowej wiąże się z prawdziwą drogą ku prawdziwej demokracji naszego państwa. Właściwie jedyna w tej chwili droga, by to państwo ocalić, o ile jeszcze istnieje, nie tylko na mapie. Chodzi generalnie o to, że walczę o to, by pojawiła się w Polsce instytucja posła, a nie żołnierza wodza, ponieważ w tej chwili nie mamy do czynienia z przedstawicielstwem, nie mamy swoich przedstawicieli w Sejmie, a mamy tylko żołnierzy wodzów, którzy sami sobie wybierają, wybierają w, no tak jak już wcześniej powiedziałem, żołnierzy. Oni nie mają nic wspólnego z posłami. To nie my wystawiamy kandydatury osób, którym chcemy zaufać, a mamy je dane odgórnie niejako, czyli podobnie jak za komuny pierwszy sekretarz wystawiał na listach do Sejmu, wystawiał towarzyszy w kolejności pierwszeństwa wprost proporcjonalnej do ich wierności socjalizmowi, czy w rezultacie je wierności wodzowi. Podobnie w tej chwili się dzieje i tak, tak mamy, mamy do czynienia z identyczną sytuacją, tak w Platformie Obywatelskiej, PiSie, S L D, w każdej z tych partii, która przekroczyła pięcioprocentowy próg. Ja powiem,
Waszą, wa, waszą inicjatywę poparł między innymi zarząd, poparło Walne Zgromadzenie Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności. Z tego powodu pan właśnie dzisiaj jest na manifestacji, ale na manifestacji tak naprawdę wszystkich związków zawodowych.
ja jestem, ja jestem na manifestacji z wielu powodów, nie czas i miejsce, znaczy w tej chwili nie ma czasu na to, bo o tym mówić, bo chciałbym, żebyśmy raczej poszli w tamtą stronę i także idźmy sobie powoli. I w, e, e, to nie do, to, to nie do końca jest, jest tak. Ja e, prawdopodobnie bez względu na to, czy bez, ja mieszkam blisko, w związku z tym, w związku z tym poje, przyjechałem po to, żeby wesprzeć tutaj związkowców w walce o, walce o prawa. Nie tylko teoretycznie mnie to niby nie dotyczy, ponieważ ja nie mam nic wspólnego, szczególnie moja rodzina, niczego wspólnego ze służbą zdrowia i tak dalej. Natomiast to wszystko przekłada się na, przekłada się na życie obywateli. Taka sytuacja, z jaką mam... Nie, nie możemy w tej chwili rozmawiać, bo to rzeczywiście to jest do wariantu.
Szanowni Państwo, naszym gościem jest Paweł Kukiz, gorąco zaraz po manifestacji Solidarności wszystkich związków zawodowych działających na Śląsku. Pawle, powiedziałeś do manifestantów, że czas z tym zrobić porządek, że czas wodzów partyjnych wywalić, czas powołać nowych posłów, prawdziwych posłów. Ale o co w tym tak naprawdę chodzi tobie?
No bardzo prostą rzecz. My w, w tej na chwilę obecną posługujemy się właściwie prawie identyczną ordynacją wyborczą jak w czasach komunistycznych. Mianowicie polega ona w wielkim skrócie na tym, że wódz partyjny wystawia na listę swoich żołnierzy, swoich wiernych sługusów, których nazywa posłami, a którzy de facto są żołnierzami, a naród ma, może sobie wybrać, y, idąc do wyborów, jednego z pięciu, z pomiędzy jednego, z pomiędzy, jednego z pomiędzy pięciu wodzów. Nie mamy absolutnie wpływu na to, kto zostanie posłem, a jedy, bo wódz wprowadza swoich żołnierzy. Chodzi o to, by każdy obywatel Rzeczpospolitej, który ukończył dwudziesty pierwszy rok życia, miał możliwość, miał możliwość kandydowania w wyborach do Sejmu R P. Wówczas mielibyśmy na przykład sytuację taką, że Solidarność jako trybun ludowy, jako taki głos ludu nie musiałby się układać z żadną z partii politycznych, które obecnie mają, e, jako jedyne mają prawo wystawiania kandydatów do Sejmu, tylko mógłby promować osoby reprezentujące dane grupy zawodowe, na przykład pielęgniarkę, e, nauczyciela, lekarza i tak dalej, i tak dalej, zawody związane ze spółką Skarbu Państwa. E, Zupełnie zmienia to y, y, taka sytuacja, ordynacja wyborcza zupełnie zmienia rzeczywistość. Pojawia się coś takiego jak odpowiedzialność, bowiem w obecnej ordynacji poseł, który, znaczy ten żołnierz wodza, którego my nazywamy posła, który jest przez wodza mianowany, boi się y, tylko wodza, a nie, a nie wyborcy, bo to nie od wyborcy zależy jego los, a od wodza, czy wystawi go y, na listę w następnych wyborach, czy nie. W związku z tym ślepo wykonuje każde polecenie wodza, co pięknie się nazywa tak zwaną dyscypliną partyjną.
Myślisz, że to, co promował profesor Przystawa, niedawno świętej pamięci zmarły, człowiek, który zainicjował, zainicjował inicjatywę zmieleni kropka p l, który walczył o jednomandatowe okręgi wyborcze, który, którego ty stałeś się naprawdę tej inicjatywy twarzą, którą rozpropagowałeś przy, wielu, przy wsparciu wielu ludzi w Polsce. Czy jest szansa, żeby tą e, nomenklaturę partyjną złamać, przekonać do tego, żeby wprowadzić te jednomandatowe okręgi wyborcze?
To jest chyba ostatnia chwila, żeby doprowadzić do zmiany systemu politycznego, bo zmiana ordynacji zaskutkowałaby również zmianą systemu politycznego, systemu ustrojowego Polski. E, Bowiem za chwileczkę możemy mieć do czynienia z, z faktem takim, że Polska będzie istniała tylko i wyłącznie na mapie, o ile już tak nie jest.
Ale przecież liderom partyjnym na tym nie będzie zależało. Co ich do tego może zmusić? Takie spotkanie jak tutaj może ich zmusić?
Takie spotkanie jak tutaj, ale w Warszawie, pod Wiejską, na ulicy Wiejskiej, w, pięćdziesięciokrotnie czy stukrotnie większe liczebnie.
To kiedy się spotykamy na Wiejskiej w Warszawie?
W okolicach maja, kiedy będzie już ciepło i kiedy będziemy mogli spokojnie posiedzieć tak długo, aż posłowie nie uchwalą referendum w sprawie zmiany ordynacji wyborczej.
Czy mam rozumieć, że Paweł Kukiz z Zmieleni kropka p l, inicjatorzy wprowadzenia jednomandatowych okręgów wyborczych, szykują wielką, potężną manifestację zmuszającą władzę do zmiany systemu wyborczego na maj?
Myślę, że jest nam po prostu po drodze z Solidarnością, która również stanęła w obronie narodu, podobnie jak robiła to w roku osiemdziesiątym. Chciałbym, żeby wrócił ten etos, żeby wrócił ten duch i żebyśmy wspólnie z Solidarnością mogli naprawić to, co zostało sprzedane przez lewacką część opozycji w roku osiemdziesiątym dziewiątym.
Zmieleni kropka p l są wspierani przez Solidarność w całej Polsce, ale szczególnie walne zebranie członków regionu śląsko-dąbrowskiego wsparło waszą inicjatywę. To jest budujące. Ale co jeszcze musi się stać, żebyście wy stali się naprawdę silni? Bo już kiedyś Platforma Obywatelska w poprzedniej kadencji zbierała, zebrała siedemset pięćdziesiąt tysięcy pod obywatelskim projektem, potem zostało to zmienione i stąd wzięła się nazwa. Co teraz musimy zrobić, żeby do takiej sytuacji ponownie nie doszło?
Musimy zebrać pięćset tysięcy podpisów, musimy zanieść je do Sejmu, ale nie w, w grupie dwudziestu osób, a w grupie stu tysięcy osób pod sztandarami Solidarności, usiąść, otoczyć gmach na Wiejskiej, podobnie jak to miało miejsce chyba w czerwcu bieżącego roku, usiąść dookoła, usiąść, otoczyć ten Sejm i siedzieć tam do momentu, do którego nie, po, po, ci żołnierze, że tak powiem, te armie partyjne nie uchwalą referendum w sprawie zmiany ordynacji wyborczej.
Dziękuję bardzo serdecznie, Paweł Kukiz.
Wszystkiego dobrego.